We wtorek, 11 czerwca, oficjalnie otwarto ponad 5-kilometrową obwodnicę Ćmielowa. W ramach inwestycji rozbudowano także ponad 4-kilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej 755.
W sumie 9,2 km. Do tego jeszcze dochodzi usytuowany tu obwód drogowy, nowoczesny. Droga jest wybudowana w standardach najwyższej takiej jakości.
Jezdnia została poszerzona do szerokości 7 metrów, a na wzniesieniach utworzono dodatkowe pasy ruchu dla pojazdów ciężarowych. Przebudowano istniejące skrzyżowania oraz utworzone zostały małe ronda. Powstały ścieżki pieszo-rowerowe, chodniki, parkingi dla pojazdów osobowych i ciężarowych oraz przejścia dla zwierząt.
Inwestycja poprawi zdecydowanie bezpieczeństwo, a jednocześnie pozwoli powiatowi ostrowieckiemu i całemu województwu gospodarczo również jakieś ambicje realizować.
Po pierwsze, zmienia zupełnie warunki bezpieczeństwa dla Ćmielowa. Druga rzecz, skraca ruch w kierunku Ożarowa, Lublina. I po trzecie, jest takim ogromnym odciążeniem dla miejscowości Ćmielów.
Całkowita wartość projektu to ponad 71 milionów złotych.